Cześć kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie na kolejnym filmie. Witam Was serdecznie w moim zielonym kanale. Słuchajcie, zamówiłem sobie na eBayu takie doniczki wiszące, te tutaj, jak te tutaj. One są dwie sztuki za 20 kilka euro i mi się wydaje, że są bardzo, słuchajcie, fajne doniczki, żeby w nie sadzić wiszące rośliny. Z tego względu, że mają takie podwójne dno i tutaj zbiera się woda. I tutaj można sobie sprawdzić zawsze, czy woda jest, czy wody nie ma. I można sobie zawsze podlać i mamy pod kontrolą różne rzeczy. I ja mam tutaj w mojej witrynie różne hupercje. Raz, dwa, trzy, cztery. I tu mam jeszcze gdzieś jeszcze jedną. I słuchajcie, pomyślałem sobie, że te hupercje wszystkie wsadzę razem do jednej doniczki, żeby sobie tutaj fajnie wisiały w zielonym. I przy okazji posadzimy również te ceratostemy. No, Emil tutaj również jest. Emil, jesteś? Jesteś? Tak, super. Emil się odzywa. Mam nadzieję, że się moja koszulka Wam spodobała z temu. Masz tutaj nie bój się, rękawice. Ja się, słuchajcie, pogodziłem z temu. Z tego względu, że kupiłem po prostu bardzo dużo takich, wiecie, gadżetów, raczej lamp do ogrodu i przy okazji kilka koszulek, takich, wiecie, do filmu albo coś, nie? I sobie myślę, ach, i tak świata przecież nie uratuje i tak, nie? No, dobra, to odstawimy i by mi się przydały tutaj w sumie nożyczki. Tak? Nożyczki by mi się przydały. Tylko gdzie ja je mam? Tam są. Co ty mówisz? Słuchajcie, Emil zaczyna rozmawiać. Coś tam sobie zaczyna gaworzyć. Ja jeszcze nie rozumiem, ale się uczy. Z tyłu znowu Cornelia i George. Cornelia mówi do mnie, hej du. Tak mnie wita. Hej du. Ja mówię zawsze do nich, wiecie, jak do nich tam pójdę rano, nie? Mówię, on alles gut? Kornelka, alles gut? Georgie, alles gut? I ona do mnie mówi, good.
A co jeszcze Wam chciałem powiedzieć o tych właśnie hupercjach. Najgorszym zagrożeniem dla hupercji jest przelanie. Ja tutaj widzę właśnie, że są troszeczkę przelane, bo zrzucają te stare, te niektóre liście. Po prostu liście zagniwają od dołu. Patrzcie, tu jest jedna hupercja. One takie są trochę zmasakrowane, bo to wisiało, słuchajcie, pod parownikiem tym. Ale mi się wydaje, że one się, wiecie, raz, dwa się ogarną. O, ta jest taka wielka, długa i gdzieś fajnie się te hupercje powiesi. Mam jeszcze mój ten... Muszę znowu tam namieszać. Ja sobie, wiecie co? Nasypałem sobie na kupce. Nasypałem sobie na kubkę wszystkiego i ile wymieszałem wtedy, tyle wymieszałem i przykryłem folią, wiecie? Workiem foliowym, żeby mi się to nie przesło. No i co? Wyciągamy. One teraz w sumie tutaj 2 lata już chyba w zielonym będą. Fajnie się je, słuchajcie, posadzi tak jedna przy drugiej i niech sobie fajnie rosną. Dobra, te mamy takie same. Tak trochę dzisiaj nie jakoś dziwnie tutaj nagrywam, ale chciałem, żebyście... Emil, na łeb spadniesz. O, ta jest znowu przesuszona, ale patrzcie, to jest całe w korzeniach. I to może będę musiał jakoś troszeczkę może tych korzeni, słuchajcie, będę musiał może pozbyć się tego substratu, bo jest troszeczkę za dużo. Ta na przykład rośnie w tylko samym spagnum i w perlicie. One rosły również na zewnątrz i radziły sobie znakomicie, ale ja sobie postanowiłem, że wsadzę je do witryny, tak? Że wsadzę je do witryny i w witrynie, wiecie, jak stoją, to stoją, nie? Co ty przeżywasz? Panie Emilu, ta fajnie rośnie, tylko mówię tutaj przez to właśnie, że na nią ta para leciała. Trochę... Dobra, to już mam wyciągniętą z doniczki. Ja obetnę, wiecie, takie te brzydkie. Tutaj dużo nie ma, ale dobra. Ta jedna już wyszła z donicy. Patrzcie. Patrzcie, jakie tu jest. To jest wszystko, to są korzenie. O, ciebie tutaj.
A, no. Dobrze, to już mam wyciągniętą z doniczki. Dobrze, że one tak się nie mocno, szybko się nie łamią. A! O, tu jest suchość, mało korzeni, bo to widzicie, tutaj też w takich tylko wiórkach ona rosła. Ale teraz ją fajnie przysypię ją substratem. Co ty tutaj tak? O. Jedziem z koksem, tak, Emil? Jedziem z koksem? No. Uuu. Oho, ho. Oho, ho. W sumie to miałem tego filmu dzisiaj nie nagrywać, ale ten kolega tutaj, słuchajcie, zdemolował mi klawiaturę od komputera. Nie mogę włączyć. Ja przychodzę z pracy, to piję kawę, patrzę, co się dzieje. Nie? I mi zdemolowałeś. I dlatego, że nie mogę włączyć komputera, mówię, a idę nagrywam film. Tak? Kupiłem wolierę, ja wam mówiłem, taką dzienną dla moich wilów i majów. I taki, wiecie co, przyszedł szrot, że normalnie musiałem kupić jeszcze jedną. Taką teraz już właściwą. Emil, nie drapiemy się. Kąpałem się z nim, słuchajcie, kiedy to było? W piątek. No to trzeba będzie się jutro znowu z nim wykąpać, żeby był znowu fajny, mokry, tak? Tak? I tutaj mamy już przygotowane wszystko. Słuchajcie, te roślinki mogę polecić Wam do domu. Jeżeli macie antki na wolności i inne rzeczy, to możecie oczywiście sobie również pozwolić na hupercję w domu. Tylko właśnie najgorsze jest przelanie. Ona jak lekko przesnie, to się nic nie stanie, bo one są, wiecie, są epifity i one na wolności w naturze też czasami może przeschną. Tak? No, Emil tutaj, wiecie, swoje 5 groszy też dokłada, nie Emil? No. I najgorsze właśnie to jest to, słuchajcie, przelanie. I mamy o. O, fajne? Ładne? Tak? O! Ale ładne, nie, Emil? Ładne? Podoba ci się?
Podoba Ci się? Czy byś coś zmienił? Nie ma, słuchajcie, gdzie tego nawet powiesić, wiecie? Pierw muszę sobie dziury zrobić w suficie, wywiercić. Ale teraz właśnie bardzo dużo czasu zajmuje mi, słuchajcie, ogródek. No i zrobiłem kolejną rabatę. I jeszcze jedną mam w planach. Zamówiłem masę roślin. Kupiłem nasiona łubinów, orlai, no dużo takich różnych rzeczy. Podlałem, posadziłem, słuchajcie, nasiałem już też tych łubinów. Ja wiem, że one są dwuletnie, czy nawet będą kwitły na drugi rok, ale to nie szkodzi. To jest taka, wiecie, inwestycja. Gdzie jest ta druga doniczka? To jest inwestycja na drugi rok. No wiecie co? Ojej. Nasadziłem bodziszków rozen. Nasadziłem również rudbeki. Nasadziłem również jeżówek. Kocimiętki. Na tej nowej rabacie. Pierw leżała na tym folia ze 2-3 tygodnie, żeby trawa, wiecie, zagniła, żeby się to wszystko... Co to tak tutaj puka, co? Żeby trawa, wiecie, zagniła, żeby tej darni nie ściągać. No i położyłem kartony, zlałem to fajnie wodą. Zlałem to fajnie wodą i... A co powiesz tutaj? Fajne? Fajne? Tut, tut, tut. Fajne, tak? I zlałem to kartony te wodą i czekałem również, słuchajcie, żeby te kartony tak przemokły i one w tym czasie tak jakby się zassały do ziemi. No może nie zassały się. Tutaj jeszcze troszeczkę za mało. No one się nie zassały, ale tak jakby fajnie przyległy. No i wycinałem nożem dziury w tych kartonach. Robiłem dziury w kartonach, robiłem dziury również w ziemi. Tak wiecie, wykopywałem wszystko. No i sadziłem. I potem, o, tu popuszczałem młodziutkie. A to fajnie, patrzcie, to powypuszczałem mi nowe pędziki. Super. Ja spróbuję kiedyś tam... A to są takie same, rawi, rawi. Spróbuję kiedyś to rozmnożyć, wiecie? Na razie mi jeszcze jest szkoda, ale muszę poszukać właśnie, jak to się rozmnaża. I tutaj widzę, że na górze ona również zaczyna się rozchodzić. A tu też wychodzi coś. No to super.
Mi się wydaje, że tutaj będą miały fajne miejsce w zielonym, jest wilgotno, widno. No i wracając do tej rabaty, to słuchajcie, posadziłem właśnie, co ja gadam, jestem teraz troszeczkę zakręcony. Rozłożyłem kartony, zlałem, potem po 2 tygodniach mniej więcej ściągnąłem tą folię, kartony, to jest jakaś inna forma, to jest Pendens AFF. No zdrówko! I jak posadziłem to wszystko, przykryłem to korą piniową, czy no korą piniową mi się wydaje. I potem miałem, słuchajcie, ścinki. Ścinki miałem z miskantowców. Tą właśnie taką frezarką, czy jak to się nazywa, zrobiłem sobie te. I na koniec przysypałem to znowu, słuchajcie, kompostem. Kompostem. I podlałem fajnie, podlałem tylko tam, gdzie mają być, gdzie są te rośliny, żeby, wiecie, żeby się tam na razie nic nie siało. I ja chcę, żeby to jak najdłużej było, wiecie, w takim stanie, trochę tutaj źle zrobiłem, w takim stanie nienaruszonym. Chodzi mi o to, żeby te, wiecie, te rośliny się rozrosły, a tam, gdzie nic nie rośnie, nie będę podlewał, żeby było po prostu sucho, żeby te kartony pod spodem jak najdłużej były pełne, całe, bo chodzi mi o to po prostu, żeby to mi nie zarosło zaraz w tym roku, wiecie? A na drugi rok, oczywiście jak się te kartony jak one lekko przerosną, dżdżownice je przy okazji też zjedzą, no to wtedy będę mógł przysypać jakimś kompostem znowu, czy jakimiś suchymi liśćmi, czy czymś. Wiecie, to o to chodzi. Tak? A tutaj jakoś takie zakręcone. Widać, że było przeschnięte, bo stare liście się osuszyły lekko. No i teraz tak, wiecie co, tak sobie myślę, czy na górze nie posadzić tej jeszcze jednej hupercji, którą mam. Emil, co powiesz na to? Co? Damy tu jeszcze jedną hupercję? Damy tu hupercję? Damy hupercję? My babyś. Idziesz do mnie? Nie? No to dobrze. Damy tu jeszcze jedną hupercję.
Tutaj widzę, że jakieś hoje zakwitły na biało, na kremowo. Przychodzę, tylko wiecie co, tutaj zapalam światło i wychodzę. Muszę się naprawdę tutaj wziąć. Mam jeszcze w sumie raz, dwa, trzy, cztery. Ojej, oj, czy to nie umrze, słuchajcie. 4 ripsalisy do przesadzenia i właśnie chcę wsadzić w te doniczki, wiecie? No, tutaj patrzcie, zagniło. Chyba z tej hupercji nic nie będzie. Wow! Widzicie? Za długo stało po prostu, wiecie, w wodzie. Podlane. No i no trudno. Jak z tego nic nie będzie, to nie będzie. Huperzia rozmnaża się należąco. Ona wypuszcza po prostu pędy. Pędy wypuszcza, tak jak się ją położy, ona wypuszcza tutaj od dołu pędziki. Dobra, tym spagnom tutaj przyłożę jeszcze. No i teraz się nie zdziwcie, słuchajcie. Nie, znaczy nie zdziwcie się. Nie pomyślcie sobie, że to jest jakieś nie wiadomo co. Słuchajcie, bo to jest woda spuszczona z terrarium tutaj. Ja tutaj zrobiłem taką dziurkę i przez wężyk ściągałem wodę, bo zrobiło się jej za dużo. Wiecie, no bo wiadomo, że jak tutaj ja muszę wlewać raz na 2 tygodnie powiedzmy 10 litrów wody, no to tutaj wszystko się tutaj znajdzie i to trzeba będzie, wiecie, ściągać, nie? No to nie są jakieś, wiecie co? Jakieś, wiecie, siki Weroniki, tylko to jest woda taka, wiecie, tu jest dużo tego garbników, no to mi się wydaje, że to będzie odpowiednie. Tylko tak lekko podleję, żeby się tu nic nie stało więcej. Nie? Boisz się rękawiczek, co? To można podlać lepiej, bo to jest... No. A pokażę wam moją monsterę White Monster. Ona się tutaj, słuchajcie, rozszalała i oby się przypadkiem nie chciała zabić, bo puściła takiego pięknego liścia. Patrzcie, jaki ładny listek. Emil, ładny? Ładny? O! Ładny liść? Ładny, nie?
O. Dobra, teraz sprawdźmy, jak te ceratostemy będą wyglądały. Tutaj mamy tu. Wiecie, potem to jest pendens. I to jest ta... Czy ja tu dałem tą etykietkę? To jest ta inna. Gdzie jest ta etykietka? Rui, Rawi, Rawi? To jest Rawi. I to jest Rawi Big. O. Mamy to? Emil? Mamy to? O! Idziesz do mnie? Idziesz do mnie? Mam nadzieję, że mi się dzisiaj odpowiednio głos nagrał tutaj. Idziesz do mnie? Chodź. Kurde no. Nie spadnij na głowę. Nie spadnij. O, patrzcie. Ale to jest ciężkie. Hopla. Patrzcie, jaka ładna doniczka będzie. Jak się to wszystko tutaj jeszcze tak bardziej, wiecie, jak to bardziej jeszcze wszystko zarośnie, to już będzie w ogóle czad. Nie? Tutaj mamy jeszcze jedną suchutką. Suchutkiego jednego listka mamy. Fajne? Emil? Fajne? A! Dobrze, że mam tutaj tą kistę z tym substratem. Fajne? Ładne? Fajne? Dobra. Trzeba będzie wiercić dziury, no i niestety i zawieszać, tak? Idziesz do mnie? Chodź. O, koszulkę chcesz próbować, tak? Chodź. Powiedz dzień dobry. Emil, powiedz dzień dobry. Powiedz dzień dobry. Powiedz dzień dobry. Powiedz dzień dobry. Co tam samochód leci? On jest taki, wiecie co, bo tak się boi strasznie, taki jest bojący dudek. Jak przejeżdża samochód za szybko pod oknem albo nie wiem, coś takie światło odblaśnie albo coś, no to on już od razu głowa do dołu i w nogi i do mnie, jeżeli na przykład po biurku chodzi, nie? Tak?
Co tam jest? Co to jest tutaj? Co z powrotem? Tak? No chodź. Albo ja mam tutaj stać, nie? Z tobą na ręku, a ty będziesz się bawił, nie? Co? Tak? Masz to już? Masz? Tak? Super. Epipremnum Giganteum variegata wypuściło nowego listka. Listek był w drodze, ale już wyrósł. Czekaj, żebyśmy się tutaj zmieścili. No. Ma lekką wariegację. Leciutką, tutaj tylko na brzegu. No ale wiadomo, że to będzie raz, dwa, wiecie, rosło. Ja mam Giganteum Marble, Giganteum mam Splash, normale Giganteum, normalne i tutaj mam właśnie tą wariegację. Bo ktoś się pytał. Ja pokażę. W sumie to ja chcę zrobić taki tutaj znowu tour po roślinach. Widzę, że mi zakwitnąć chce ta jedna, no wiecie co, na oknach ta stapelia. I to jest Schulzi. Kończymy, nie, kochanie? Tak? Patrzcie, pięknie rosną anturia, łosie rogi. Nie wiem, czy tam będzie widać, jaki to jest ogromny liść. Ja wam muszę zrobić odcinek również, słuchajcie, z łosimi rogami tylko i wyłącznie. I tak sobie musimy pooglądać, no. Tak? Tak? Misiek. Naprawdę, musimy pooglądać. Ja tu muszę znowu podlewać. Muszę znowu w akwarium wodę zmieniać, podmiankę robić i będę musiał znowu tutaj wszystko podlewać. Jeżeli mnie ogląda Bożena z kanału Boaroids, ta hoja, o którą pytałaś, to jest hoja Lobby Lobbi Orange. Lucyna Otello Bożena Bożena Iza. Orange. Tak. Tak. Co ty się wystraszyłeś znowu czegoś? Nie musisz się bać, ty. Nie musisz się bać. Ja cię obronię przed wszystkim. Obronię mojego miśka, tak? Mojego misia fisia. Ile będę mógł, tyle cię obronię. Tak, Emilek? Moje kochane. Mój misiu, ten misiu fisiu.
I teraz tak możemy sobie stać, nie? Albo siedzieć, albo leżeć, aż Emil zacznie być, wiecie, śpiący i no, i sobie rób co chcesz, tak? I sobie rób co chcesz, nie? Misiu. Dzisiaj mieliśmy bardzo dużo ludzi w południe. Wieczorem też jest dużo ludzi. Jutro też będzie dużo ludzi. Tak? Ojej, ojej ty. Misiu, fisiu. Wiecie, teraz wychodzi mu dużo piór. Na szyi, przy skrzydłach, na brzuchu i to go też swędzi, dlatego staram się go co drugi dzień kąpać. Nie chcę go też na siłę pryskać albo coś, no bo wiecie, no to jest też tak dla niego na pewno nieprzyjemne, jak on nie chce, a ja go tutaj, wiecie, spryskuję i on się staje też nerwowy i nie, potem jest obrażony, dlatego teraz regularnie co drugi dzień biorę, słuchajcie, orzech w rękę, rozbieram się, daję mu orzeszka, potem biorę go na ramię, daję mu znowu orzeszka, wchodzimy pod prysznic, tak z 10-15 minut moczymy się. Ja go tak, wiecie, staram się jak najbardziej go też dobrze go spłukać. Oczywiście nie pod żadnym tam jakimś tam mocnym strumieniem wody, albo tylko tak, wiecie, żeby był po prostu mokry. I mu się też to podoba, bo śpiewa i się wygina i cuduje. Potem schodzimy, wychodzimy, on sobie na taką naręcznik taki ten wchodzi. O Jezu, Rubi, nie bój się. Daję mu znowu orzecha. Staram się go ręcznikiem lekko wysuszyć, żeby on był, wiecie, żeby był mokry. Że, znaczy nie suszarką, żeby był jak najdłużej mokry, ale znowu nie tak bardzo długo, żeby zachorował. No i tutaj przechodzimy, tu jest cieplutko, to sobie tak pół godzinki, zanim, wiecie, te pióra mu tak troszeczkę dojdą do normy, żeby były znowu suche. No i potem wracamy do jego pokoju, do Mai, Wilego, do reszty, nie? No i tam się po prostu dalej suszymy. Tak, Emilek? Tu mu widzę. Nie zwal mi kwiatków robi, dobrze? Tu mu wychodzą nowe piórka. Tak?
Piórka ci nowe wychodzą, tak? Dziękujemy Wam serdecznie. Jest i kocica, bo ktoś tutaj ciągle się pyta o tą kocicę. Jest i ona. No, widzimy się na kolejnym odcinku już niedługo. Bardzo szybko. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Wszystkiego dobrego. Niech Wam się zieleni. Zdrówka, pomyślności, serdeczności, spełniania marzeń i papa. Idziemy? Nie zwal mi kwiatków, proszę Cię. Chodź. Nie chcesz? No chodź, ja wyłączę kamerę. Wyłączę kamerę i ci zabieram. Dobrze, no to idziemy włączyć razem kamerę, tak?